Inicjatywa wybudowania pomnika poległym ofiarom mordu katyńskiego pojawiła się już trzy lata temu w środowisku naukowym Kujawskiej Szkoły Wyższej i Włocławskiego Towarzystwa Naukowego, jak i Towarzystwa Miłośników Włocławka. Miałem tam przyjemność zorganizować takie spotkanie trzy lata temu, nadać pewien bieg organizacyjny, ale tak na dobre dopiero w ubiegłym roku dwa tysiące osiemnastym podjęliśmy decyzję, mając już cały materiał badawczy dotyczący stu osiemnastu postaci pomordowanych mieszkańców Włocławka i powiatu włocławskiego, wysłaliśmy do Instytutu Pamięci Narodowej o zweryfikowanie tychże nazwisk i to Instytut Pamięci Narodowej w Warszawie uczynił i w ślad za tym skierowaliśmy pismo do władz miasta Włocławka, aby no, nadać uchwałę Rady Miasta umożliwiającą nam dokonywanie zbiórki finansowej, publicznej zbiórki, jak i również rozpocząć ten cały proces związany z doprowadzeniem do otwarcia pomnika. Oczywiście to wymagało wielu mozolnych miesięcy rozmów z konserwatorem zabytków, a także i z innymi przedstawicielami wielu instytucji co do lokalizacji tegoż pomnika i uznaliśmy wspólnie, że najlepszym miejscem jest właśnie skwer Marii i Lecha Kaczyńskich na Zielonym Rynku. Zwróciliśmy się do pana artysty, plastyka, rzeźbiarza Antoniego Bisagi, który, za, za, który zaprojektował tenże pomnik. Zrobił to w czynie społecznym, jak również mamy pełną dokumentację techniczną, architektoniczną, wykonaną przez nauczyciela akademickiego Kujawskiej Szkoły Wyższej, pana doktora Józefa Strzeleckiego. Mając te dwa dokumenty, jak i również zweryfikowaną listę, zwróciliśmy się do miasta i uchwałą z dwudziestego szóstego listopada Rada Miasta podjęła decyzję wyrażającą zgodę, jednogłośną zresztą uchwałę, wyrażającą zgodę, aby Społeczny Komitet Budowy Pomnika rozpoczął dalszą procedurę. Na tej liście, na wykazie, na pomniku będą nazwiska wszystkich pomordowanych, <clears throat> gdzie będzie imię i nazwisko, data urodzenia, pełniona funkcja w wojsku, stopień i pełniona funkcja w Wojsku Polskim, a jeżeli był zmobilizowany, no to stopień Rezerwy i gdzie pracował. I to są właśnie te osoby, czy to był funkcjonariusz Poczty Polskiej, czy Policji Państwowej, czy pracownik, czy nauczyciel, bo byli tacy lekarze. To jest dość długa lista tychże zawodów. <clears throat> I to dotyczy zarówno Włocławka, jak i powiatu włocławskiego.
To jeszcze na zakończenie właśnie wróćmy do kwestii pomnika. Wiem, że teraz będziemy wbiegać w przyszłość, ale kiedy włocławianie mogą liczyć na to, że ten pomnik na Zielonym Rynku się pojawi?
Chciałem powiedzieć, Szanowni Państwo, że pan Antoni Bisaga zaprojektował pomnik, który będzie miał wysokości około czterech metrów. Kwestia umieszczenia na granicie nazwisk stu osiemnastu osób to zabierze dużo czasu, ale nie to jest najważniejsze. Kwestią najważniejszą jest zebranie środków finansowych. Jest to nasz społeczny komitet i tym się będzie zajmował li tylko społeczny komitet, ale już na dzień dzisiejszy mam deklarację wielu przedstawicieli przedsiębiorców, którzy deklarują wsparcie rzeczowe w postaci materiału budowlanego, transportu i tak dalej. I to nas niezmiernie cieszy. Planujemy w miesiącu kwietniu, gdzieś w okolicach trzynastego kwietnia, dokonania wmurowania aktu erekcyjnego, aby no, upamiętnić takie już rozpoczęcie budowy, a najlepszym terminem, oby nam się udało, to jest siedemnastego wrzesień przyszłego roku. A więc w stulecie, w stulecie Bitwy Warszawskiej, w osiemdziesięciolecie Zbrodni Katyńskiej i w stulecie przyłączenia Pomorza i Kujaw do macierzy. To są te rocznice. Ale czy nam się uda? Wszystko to jest uzależnione od zdobycia środków finansowych.
Na jakim etapie są przygotowania do zbiórki publicznej i ile w ogóle potrzeba pieniędzy na budowę pomnika?
No właśnie dzisiaj rozmawialiśmy już, bo się spotkaliśmy, cały komitet społeczny się spotkał. Wstępnie wyceniono, że może to kosztować około trzystu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Z tym, że liczymy, że te środki nie będą aż tak może potrzebne w tej wielkości, no bo liczymy na duże wsparcie ze strony przedsiębiorców, którzy poprzez własny wkład rzeczowy obniżą ten poziom wydatków, ale tak jest wstępnie wycenione.